Proszę Państwa, kolej dotarła do Węgorzewa w roku 1898 z kierunku zachodniego od strony północno-zachodniego od strony Królewca. Przez pierwszy rok stacja w Węgorzewie była stacją końcową. Tutaj pociągi dojeżdżały, ale oczywiście wjeżdżały do małej parowozowni, która wtedy powstała. Podróżni udawali się do miasta i tutaj był koniec podróży, względnie początek, jeśli ktoś chciał wyjechać w drugą stronę na zachód. Już rok później linię przedłużono do Gołdapi. Także istniało takie, to była już stacja wtedy przelotowa, jak to się mówi w żargonie kolejowym. Można było już dwa kierunki, na wschód i zachód się udać. Również to nie było celem wtedy ówczesnych budowniczych, ludzi, którzy patrzyli w przyszłość. Kolej, jak wiemy, była wtedy synonimem nowoczesności, kolej się rozwijała, kolej zdobywała świat, powstawały wtedy piękne, niesamowite wręcz przedsięwzięcia, budowa kolei przez Andy, czy jakieś karkołomne połączenia przez Alpy. Także i tutaj ta kolej się rozwijała w tym naszym węgorzewskim krajobrazie. W roku 1905 powstaje następne połączenie, zostaje wybudowana linia na wschód, południowy wschód do Giżycka. Także to już wtedy Węgorzewo staje się taką stacją węzłową. Ulegają rozbudowie poszczególne elementy, to również ten budynek już w międzyczasie się o jedno przęsło, że tak powiem, powiększył. Była większa odprawa podróżnych, w związku z tym i poczekalnia jakaś większa i w związku z tym większe potoki trzeba było obsłużyć. Również ta sytuacja nie trwała zbyt długo, już 2 lata później, a więc w roku 1907, dokładnie 1 lipca, ruszyły pociągi na trasie Kętrzyn-Węgorzewo. Stacja, jak widać, w ciągu niespełna 9 lat uzyskała wyjazdy w 4 różnych kierunkach. Możemy oczyma wyobraźni jedynie sobie wyobrazić, jak to już wtedy wyglądało, więc na pewno już istniały dwa perony, na pewno te potoki podróżnych były większe, linie miały co prawda charakter lokalny, ale służyły miejscowej ludności również do ruchu towarowego. Tutaj nieopodal, za mostem na kanale młyńskim była bocznica do młyna, były mniejsze bocznice również tu na terenie stacji. Wojsko miało tradycyjnie swoją rampę na północnej głowicy stacyjnej.
Wtedy została wybudowana nastawnia kolejowa, która znajduje się przy wjeździe do stacji. Także węzeł się rozrastał. Również i ta sytuacja nie trwała zbyt długo. W przededniu wojny, właściwie 3 dni po zamachu w Sarajewie, 1 lipca 1914 roku zostaje oddana następna nitka toru, która wychodziła również w kierunku północno-zachodnim, a więc równolegle, to był odcinek dwutorowy już wtedy, do Brynowa i następnie jeszcze bardziej odginała na wschód do obecnego Czerniachowska. Tak więc w przeciągu 16 lat węzeł kolejowy był w zasadzie kompletny. 5 kierunków wyjazdowych, stare rozkłady jazdy, które się zachowały, świadczą o tym, że tutaj w niektórych porach dnia i nocy, owszem, też zdarzały się sytuacje, kiedy z 5 kierunków wjeżdżały pociągi. Możemy sobie wyobrazić tę sytuację, bieganina po peronach, pasażerowie się przesiadają, jedni jadą dalej, inni czmychają od razu prosto przez poczekalnię, przechodzą i udają się do miasta, jeszcze inni z walizkami próbują do jakiegoś pociągu jeszcze zdążyć. Także tutaj to było serce tego dworca i tutaj wiele ciekawych na pewno jakichś osobistych może sytuacji się zdarzało. W tej sielankowej, że tak powiem, atmosferze należy jeszcze zwrócić uwagę na pewien dodatkowy charakter, który tutaj stosunkowo szybko zawitał, mianowicie ruch turystyczny. Otóż ruch turystyczny w rejonie Węgorzewa pojawił się już w roku 1911. Wtedy uruchomiono pociąg na trasie Kętrzyn-Parcz i z powrotem. Dla może laika, który się tym tematem specjalnie zajmuje, to nie zwróciłby specjalnej uwagi nawet na ten fakt, ale jednak należy zwrócić uwagę, że wtedy lasy miejskie, tak jak tutaj miało Węgorzewo w stronę Nabudry, tak i w Kętrzynie była ta sytuacja właśnie w Gierłoży. Istniał piękny dom zdrojowy, do którego w niedzielne popołudnie udawali się mieszkańcy Kętrzyna na jakąś majówkę, pochodzić po lasach, pospacerować, w restauracji zjeść obiad czy kolację i później wieczorem ten sam pociąg zawracał i przywoził mieszczuchów na nocleg do domu. Także już wtedy zauważono potrzebę jakiegoś ruchu turystycznego właśnie, weekendowego. Także to, co dzisiaj powiedzmy media próbują nam przedstawić, że to jakieś nowe produkty są turystyczne, to są często powielane sprzed 100 lat produkty, nic nowego często się w tej materii nie wydarzyło.
Ledwie 9 km, ale zmarznąć już można.
Nie było tak źle.
Mamerki są najmłodsze tutaj na trasie, bo powstały dopiero podczas wojny. Kiedy w 1940 roku Hitler stworzył już plan ataku na ZSRR, zaczął się do tego planu przygotowywać i między innymi właśnie tutaj w rejonie Wielkich Jezior Mazurskich powstały całe miasteczka bunkrowe. Oczywiście najsłynniejszym był Wilczy Szaniec w Gierłoży, w którym Hitler spędził prawie 800 dni. Natomiast tutaj, na brzegu jeziora Przystań, który jest zatoką jeziora Mamry, powstał kompleks bunkrów Mauerwald, który właśnie znamy jako Mamerki. Była to siedziba Wehrmachtu, czyli piechoty niemieckiej. I cały kompleks został wzniesiony pomiędzy rokiem 1940 a 1941. Po drodze mijaliśmy takie ruiny bunkra. To ruiny dawnego dworca. Tak jest, to ruiny dawnego dworca z 1941 roku. Proszę Państwa, praktycznie cały kompleks stoi. Zostały zniszczone tylko część, troszeczkę baraków, część lżejszych budynków. Natomiast sam podstawowe ponad 30 znakomicie zachowanych bunkrów ciągle stoją, które można zwiedzać również wewnątrz. I to jest wielka przewaga Mamerek nad Gierłożą, bo tam niestety pozostały tylko ruiny. Dlaczego nie zostały wysadzone? Trudno powiedzieć. Nie wiemy. Nie wiemy, prawdopodobnie Niemcy po prostu nie zdążyli wysadzić tej kwatery. Inna sprawa, że priorytetem było zniszczenie oczywiście Wilczego Szańca, no i dlatego Mamerki nam się ostały. No niestety, proszę Państwa, Wilczy Szaniec ciągle sławą Adolfa Hitlera przyćmiewa te Mamerki i rzadko kto do nich zagląda, ale czasy może właśnie dzięki kolei.
W 1911 roku zwiększa się znaczenie tych linii tu wokół Węgorzewa z racji rozpoczęcia budowy kanału Mazurskiego. Wtedy oczywiście dla potrzeb budowy zostają przewiezione, muszą być przemieszczone masy ziemi, jakieś maszyny budowlane na teren budowy i tak dalej. Także linie wokół tutaj tego węzła zyskały na znaczeniu. Długo to jednak nie trwało. W roku 1914 wybucha pierwsza wojna światowa i w sierpniu Rosjanie wkraczają od wschodu, zajmują praktycznie całe Prusy Wschodnie. Dochodzi do bitwy pod Tannenbergiem, która w dniach 26 do 30 sierpnia 14 roku dała decydujący wpływ na dalsze losy tych terenów. Rosjanie zostają wyparci na linię tutaj właśnie mniej więcej Węgorzewa i tuż nieopodal nas, 200 metrów dalej, na moście nad kanałem Młyńskim została wytyczona taka linia demarkacyjna, to znaczy miasto okupywali wtedy Rosjanie, a stacja znajdowała się w rękach niemieckich. Ta sytuacja trwała mniej więcej od połowy września 1914 roku do 7 lutego 1915, także prawie pół roku.
Rosjanie, wycofując się tutaj z tego terenu od strony Tannenbergu, na szczęście nie spalili tego dworca, tak jak to miało miejsce w przypadku innych dworców kolejowych na Prusach. Także dzięki temu mamy tą bryłę tego dworca, tak jak widać, no niemalże w stanie oryginalnym. 7 lutego 1915 roku rusza natarcie wojsk pruskich, które się do tego wspaniale przygotowały. Tutaj przez ostatni okres, mniej więcej od połowy lutego, już nie kursowały żadne pociągi pasażerskie. Po prostu ludność musiała uzbroić się w cierpliwość, bo trzeba było przewieźć niesamowite ilości broni, amunicji, żywności również dla walczącej armii i przygotować oczywiście konie również. Wtedy podstawą działań wojskowych były konie. Także ta kolej tutaj służyła tym celom. Tutaj te pociągi kończyły bieg i tu się już armia pruska przygotowała do wkroczenia do miasta. To nastąpiło 7 lutego, jak już wspomniałem. Armia rosyjska została odparta daleko na wschód, aż w okolice Augustowa, tam otoczona i w tych bagnach augustowskich została pobita. 110 tysięcy żołnierzy dostało się wtedy do niewoli, drugie tyle prawie zginęło, także to była z punktu widzenia takiego normalnego człowieczego masakra wręcz. Tak, ale węzeł węgorzewski nie ucierpiał zbytnio w czasie tych działań. Jedynie most na kanale Młyńskim został wtedy wysadzony w powietrze. Został w przeciągu roku 1915 prowizorycznie odbudowany i właściwie życie wróciło do normy. Tutaj pociągi zaczęły dalej normalnie już kursować we wszystkich kierunkach. Po I wojnie światowej odbudowano już na trwałe ten most. Co się dzieje jednak dalej? Pierwsza wojna światowa jest okresem, okazuje się, niezmiernie ciekawym. W połowie I wojny światowej kompanie wojsk kolejowych, w sumie było ich 55, utworzonych tutaj tylko na terenie Mazur, oczywiście przy pomocy jeńców, rosyjskich jeńców wojennych, przystąpiły do budowania tego korytarza transportowego. Cała linia miała mieć długość 689 km. Rozpoczynać się miała w Chojnicach i poprzez Czersk, Smętowo, Prabuty, Kwidzyn, Myślice, Lidzbark Warmiński, Korsze, Kętrzyn, Węgorzewo, Gołdap. Jeśli Państwo znają Stańczyki, to oczywiście Stańczyki. I dalej na wschód przez Litwę, miasteczko Orany i dalej aż do Lidy. To było ogromne przedsięwzięcie wówczas, ale jedyne słuszne, które z punktu widzenia ówczesnych decydentów miało tutaj rozwiązać ten problem komunikacyjny.